Bardzo mi miło rozpoczynać tę sesję, chociaż tak czuję taką mocną odpowiedzialność, żeby dosyć gładko wejść po ostatnich wieczorach w tematykę naukową i ponieważ tu jest przekrój dosyć duży na widowni, od około dwa wzwyż, to tak postaram się gdzieś wypośrodkować. Tak więc chciałbym powiedzieć o, o nuklearnym makaronie. E, I e, tak, więc, e, więc tak, to w zasadzie Wrót zapowiedział, że interesuje się e, nadciekłością szeroko pojętą e, i e, więc ta nadciekłość występuje w bardzo wielu formach. Tak naprawdę jak, e, jak robiłem doktorat u, u Tomka Sowińskiego, to ja byłem zainteresowany takimi gazami, które są schłodzone. Gazy to jest tak <clears throat> dużo powiedziane, bo to jest kawałek metalu, który w wysokiej próżni po prostu paruje, więc w naszych warunkach to zwykle nie jest gaz. Natomiast w wysokiej próżni to jest gaz, jego się schładza laserami do nanokelwinów i on tam może pewne nadciekłe własności wykazywać. To są gęstości około dziesięciu rzędów wielkości mniejsze niż powietrze czy woda. Więc to są bardzo rzadkie układy takie. Natomiast tu oczywiście z codzienności takiej czy, czy medycznej, czy, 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 czy tego, jak ktoś śledził, co się działo około dwóch tygodni temu na, w mediach odnośnie nadprzewodnictwa, to tutaj gęstości są typu właśnie zbliżone do ziemskich, tam też mamy nadciekłość, ten, to zjawisko fizyczne, ale jeżeli pójdziemy głębiej, to znaczy w takie bardzo gęste ośrodki, dziesięć rzędów wielkości większe, z grubsza wyższe gęstości niż to, co mamy na Ziemi, to znajdziemy się w gwieździe neutronowej i tam też nadciekłość występuje, czyli to jest taki bardzo fajny, uniwersalny fenomen, który znajduje się w wielu, naprawdę wielu zupełnie różnych skalach energetycznych, gęstości i tak dalej, i tak dalej. Więc to, to są bardzo ciekawe rzeczy i, i właśnie po, <clears throat> po, po tym, jak współpracowałem z Tomkiem, przeszedłem do, zmieniłem działkę na gwiazdy neutronowe. Nie wiem, czy to jest jakieś takie... <clears throat> Mój pierwszy referat siedemnaście lat temu był właśnie o gwiazdach neutronowych na moim pierwszym obozie. Później chciałem odejść od astronomii i raczej naukowo, ale astronomia mnie dogoniła i właśnie od paru lat zajmuję się gwiazdami neutronowymi. I teraz dla przyzwoitości, aha, jeszcze przykład, na, na, gdzie nadprzewodnictwo może grać rolę, ponieważ na, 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 na przewodnikach można wytwarzać wysokie pola magnetyczne, więc to się przydaje, jeżeli chcemy, żeby pociąg lewitował i kołami nie tarł o szyny. Tu są, tutaj żeby obrazować tkanki, tam też trzeba, potrzebne są wysokie pola magnetyczne. No to jest przypadek wypychania magnetycznego i, i lewitacji. I teraz dla przyzwoitości, jak powstaje gwiazda neutronowa, to już wszyscy tutaj raczej wiedzą, ale tak jak powiedziałem, wchodzimy powoli, więc jeżeli już po bardzo długim czasie wodór podczas fuzji termojądrowej zacznie się zamieniać odpowiednio dużo helu powstanie, później hel zacznie się spalać w cudzysłowie termojądrowo w węgiel, to następują dalsze, dalsze reakcje jądrowe, więc z, z, węgiel przechodzi w neon, to już jest sto lat, więc dla nas może dużo, astronomicznie to jest tyle co nic. Następnie neon w tlen, tlen w krzem, tutaj te skale czasowe widać, że się skracają. Później krzem w żelazo i to już stamtąd dalej już nie można czerpać energii, ponieważ jeżeli, jeżeli zobaczymy, jaka jest średnia energia wiązania na jeden nukleon, to właśnie dla żelaza w próżni, tutaj podkreślę to dalej, się do tego odwołam, minimum to jest właśnie żelazo i więc tutaj tej energii widać, że można dużo wyciągnąć, natomiast dalej już, już, już nie bardzo. I później, później w wybuchu supernowej jest dostarczana energia, żeby wytworzyć to, co jest powyżej. To, to pewnie jest fakt powszechnie znany, ale, ale tak to działa, więc a, w, a w, tak, a tutaj jakiś przypa- rysunek z, z, z jakąś fuzją jądrową. Tutaj akurat hel jest o tyle ciekawy, że, że jest w lokalnym minimum. To jest bardzo, bardzo mocno związany e, układ czterech ciał. Dwóch protonów, dwóch neutronów. E, I teraz tak, jak po wybuchu mamy piękne obiekty, które możemy obserwować e, w różnych, w różnych zakresach częstotliwości. E, no i gdzieś tam w środku jest, jeżeli parametry nam będą sprzyjać, że e, ani nie przejdziemy w czarną dziurę, ani nie w, w białego karła, czyli parametry będą sprzyjać powstaniu gwiazda neutronowa i tak, żeby przejść przez, przez wszystkie ekstremalne wielkości związane z gwiazdą neutronową, ponieważ ta nadciekłość się bierze z, z tego, że dużo rzeczy, dużo, dużo parametrów jest właśnie ekstremalnych. To taka typowa gwiazda neutronowa waży tyle, co, co milion mas Ziemi i to są około dwie masy naszego Słońca. I to wszystko... Pytania później będą, dobra? I to później, i, i ta, ta masa jest skupiona w, w wielkości rzędu, jeżeli to jest Ziemia, a to jest Księżyc, to tutaj trochę powiększyłem, tu jest gwiazda neutronowa, e, więc to są bardzo małe obiekty typu wielkości miasta. E, a to, dlaczego to wszystko pokazuje, jest to, że jeżeli podzielimy tą masę przez objętość, to gęstości są porównywalne z gęstościami jąder atomowych. To są bardzo... Więc to, stąd te dziesięć rzędów wielkości z grubsza więcej niż to, co jest na Ziemi, żeby, żeby dostać e, nadciekłość. E, I oprócz tego, że ponieważ taka gwiazda jest bardzo przyzwoita, więc e, jeżeli chodzi o zachowanie, to jest zasada zachowania pędu, która tutaj jest, e, tutaj będzie działać i ona, e, i o ile typ, typowa e, Słońce się obraca w ciągu około miesiąca, to jeżeli, jeżeli sobie przeliczymy, żeby moment pędu był zachowany i rozmiary się są skurczone takiej gwiazdy, to tutaj okres obrotu to są sekundy i to jest ważne z obserwacyjnego punktu widzenia, ponieważ my obserwujemy, znaczy astronomowie obserwują właśnie takie najczęściej pulsary, znaczy jeżeli gwiazda neutronowa się obraca wokół osi i emituje szeroko pojęte światło pod jakimś kątem, to co chwilę może nam mrygać taka, taki pulsar od milisekund przez kilka sekund zwykle. Więc tu też są rzędy wielkości, są bardzo różne gwiazdy neutronowe. I to, co obserwujemy, to jest to, że, że, że okres tych, tych pulsacji zwykle spada, ponieważ energia jest tracona, więc ta gwiazda spowalnia i ona spada. I to są rzeczy, które, które prawdopodobnie większość osób wie, o których mówię. Natomiast tutaj chciałbym dać to wszystko jako argument, że mimo że takie gwiazdy są, nie wiem, z dwieście lat świetlnych i dalej zwykle, to my trochę możemy powiedzieć, co tam się w środku dzieje. To znaczy nawet z tego w zasadzie z obserwacji albo tych pulsacji, albo, albo też temperatury można mierzyć yy, takich gwiazd powierzchni, to możemy całkiem sporo informacji dostać i to, to, co ja będę pokazywał dalej, że ja próbuję mówić, co się dzieje pod powierzchnią jeszcze dwieście metrów, mimo że, że pewnie też niewiele wiemy nawet w samej Ziemi, co się dzieje pod powierzchnią, to są, to są ciężkie rzeczy, trudne. Natomiast tutaj, tutaj też możemy pewne, pewne więzy na różne parametry możemy dostać. I to jest właśnie taki typowy przykład e, jakiś tam pulsara, który, którego on traci energię, to jest układ zamknięty, natomiast okazało się dosyć szybko, że mimo że on spowalnia swój ruch, to od czasu do czasu jest tak zwany glitch, czyli usterka, to znaczy ten pulsar zaczyna przyspieszać. I bardzo długo ludzie nie wiedzieli, dlaczego on przyspiesza, ponieważ to jest, to, to jest układ jakiś tam pojedynczy, to nie jest układ podwójny, czy tak, żeby jakaś masa mogła przechodzić, żeby rozkręcić ten pulsar. To y, chwilę się ludzie pozastanawiali, ale zaraz skojarzyli, że y, z parametrów typowych gwiazd wynika, że ta, to jest układ nadciekły. A jeżeli jest układ nadciekły, to zwykle jest tak, że y, jeżeli sobie wyobrazimy taki typowy nadciekły układ, nadciekły hel, jeżeli go puścimy w jakiejś takiej cienkiej rurce, to on, jakby kwantowe własności tego nadciekłego układu powodują, że on nie może się wzbudzać, y, przez co on nie może wytracać swojej energii. On jest w takim, w takiej pułapce trochę, że on tam pewne wzbudzenia nie są dozwolone i on przez to musi płynąć. E, więc, więc ta rurka, w której płynie nadciekły hel i sam hel, to są one bardzo słabo ze sobą kontaktują. Jeżeli gwiazda neutronowa jest nadciekła, to znaczy, że ona nie jest cała nadciekła, tylko w pewnych warstwach na przykład jest nadciekła, to znaczy, że część gwiazd jest nadciekła, a część nie.
Ta część, która nie jest nadciekła, nazywamy to normalną, to jest ta część, która emituje światło, które widzimy, czy tam jakieś fale radi- inne częstotliwości. I my widzimy, że ona spowalnia sobie cały czas, ale w pewnym momencie ta różnica prędkości między, między tą częścią normalną a nadciekłą jest tak duża, że tam występuje taki lawinowy przeskok momentu pędu i to jest właśnie to, co widzimy, że ta skorupa normalna, ona spowalnia, ale ta część nadciekła nie wie, że ona spowalnia. W pewnym momencie się dowiaduje i, i, i ta nadciekła część była, bardzo szybko się kręciła i w tym momencie tą pręd, ten, ten moment pędu przekazuje skorupie i ją rozkręca. I to jest to, co jest widoczne i to jest coś, co się zdarza raz na parę miesięcy, parę lat w różnych pulsarach. I, i to wynika z nadciekłości, czyli ze z tego, co się dzieje wewnątrz gwiazdy neutronowej. Więc to jest, obserwując sam, samo to, jak one się kręcą, możemy zobaczyć, co jest w środku i jakieś wnioski wyciągać z tego. Yy, tak, więc... Yy, tak?
Py- Pytanie mam, czy, te, czy można powiedzieć, że te powierzchnie pękają wtedy, czy... czy...
Pękanie, nie, nie wiem, czy to jest dobre słowo, pękanie. Tak bym nie powiedział, to, to można... Yy, tam jest tak, że... Bo to jest tak, że jeżeli się nad, yy, moment pędu w układach nadciekłych przejawia się w postaci wirów kwantowych. To znaczy tak, że tak jak mamy jakąś bryłę sztywną, ona się obraca, to w, w nadcieczach zwykle to jest tak, że jest jakaś ciecz i, i ona może mieć pewne tylko skwantowane wartości dyskretne momentu pędu. I to, i to są po prostu takie wiry. I, w, i oczywiście w gwiazdach neutronowych to są ciężkie rzeczy, żeby to zobaczyć, natomiast możemy sobie zrobić taki analogiczny układ, na przykład nadciekły hel, czy ultrazimne gazy, czy coś innego. I tam faktycznie, jeżeli rozkręcimy w jakimś pojemniku ten na przykład nadciekły hel, to i, i sobie będziemy świecić światłem i widzieć, jaka jest gęstość, to można zobaczyć wiry. I jeżeli teraz y, będziemy spowalniać tą część normalną, to w pewnym momencie te wiry są wypychane na zewnątrz do ścianek, czy do pojemnika, czy do tej części normalnej i w ten sposób to wypchnięcie wiru powoduje, że wir przestaje istnieć, więc nad, nadciecz traci moment pędu, a ta skorupa, czyli ta część normalna, czy cokolwiek by to nie było, to ona, ona zyskuje, jest rozkręcana. Więc pękanie to nie wiem, czy jest do, do, czy to jest dobre słowo.
To była pierwotna koncepcja, że następuje takie dostosowanie się kształtu skorupy.
A, przepraszam, to, to znaczy,
Ale to, to zostało zarzucone, jak rozumiem.
to znaczy, no nie, to, to są dwie w sumie rzeczy, bo jedna rzecz to jest transfer te, te, tego momentu pędu i to jest taki, taki trochę model zabawkowy, że ja jakby na tym kończę, natomiast to, co się dalej dzieje, to jest oczywiście inna historia, bo ponieważ moment pędu się y, zmienia, to też ta skorupa ma jakiś tam kształt, więc oczywiście ona może pewnie pękać i się deformować i te deformacje będą występować, bo sam ten proces On, on, tam tu jest dużo pytań otwartych generalnie, ale zwykle tak jak sobie to wyobrażamy, to jest raczej tak, że, że ja może na koniec do tego wrócę, bo będzie mi potrzebna budowa, co jest w środku, to będzie prościej może, ok?
Dobra, może pytanie na koniec, tak będzie
Znaczy nie, mogą być w trakcie, tylko że na koniec y, będę miał trochę podbudówkę, o, o czym mówić, bo teraz... Dobra? To w ten sposób może zróbmy. Bo ja teraz chciałbym właśnie, ponieważ odległość mniej więcej z, z Załęcza do, do Wielunia to jest tak z grubsza do, z powierzchni do, do, do środka gwiazdy i tak, na taki spacerek bym się teraz wybrał, żeby przejść od samej powierzchni aż może nie do centrum, bo tam to w ogóle nie wiemy, co się dzieje. Jest du- dużo pytań. Natomiast te, te fragmenty z kilometr, z, z, tych, z tego promienia dziesięciu kilometrów, tak z, z kilometr to mniej więcej jesteśmy w stanie coś policzyć i, i, i wiedzieć. A ponieważ najważniejsze jest wnętrze i ja nie wiem, na ile tutaj ludzie są, znają się na kuchni włoskiej, więc żeby w te makarony wejść, to zaczniemy tak delikatnie w, od kuchni włoskiej, więc tak, na, tutaj na samej górze, ponieważ to jest blisko próżni, to tam są raczej taka, taki jest bardzo ściśnięte metaliczne żelazo. Coś w tym stylu można sobie wyobrażać taką na powierzchni. Natomiast żelazo, tak, które składa się między innymi z protonów, bo to, że gwiazda neutronowa, to nie znaczy, że wszystkie są tylko tam neutrony. Oczywiście większość neutronów tam jest tak naprawdę. Natomiast tutaj w tych częściach im bliżej powierzchni, tym więcej protonów jest. Więc to dla niektórych jest takie zaskoczenie, ale tak, tam jest, tam jest całkiem sporo protonów, rzędu pięćdziesiąt procent na samym, tutaj na górze przy skorupie. I oczywiście im niżej idziemy, to tam ta równowaga, co jest najbardziej się jest opłacalne dla, dla układu, e, się przesuwa, ponieważ e, im bliżej te, tak jak w metalu mamy jakieś jądra atomowe, to im bliżej one są ściśnięte do siebie, to oczywiście energia kulombowska jest coraz większa, więc czasami po prostu w pewnym momencie opłaca się, żeby nastąpiła zamiana elektronu, protonu w neutron, żeby trochę rozcieńczyć neutralnie tą całą materię jądrową. I im niżej będziemy schodzić, im głębiej, im większe będą ciśnienia, to tym więcej tych protonów się zmieni w neutrony, więc tutaj będzie coraz bardziej bogata w neutrony materia. I w pewnym, więc w pewnym momencie jest też tak, że te neutrony, kolejne neutrony, które się, tak, taki obrazek, że się protony w neutrony zamieniają, to one już nie tworzą stanu związanego nawet z tym jądrem, więc one się tworzą i sobie pływają gdzieś pomiędzy tymi jądrami i powstaje taka właśnie taka zupa neutronowa, w której są zanurzone jądra, takie bardzo dziwne izotopy, o których zaraz pokażę. I ta zupa jest nadciekła. Więc tak naprawdę tam jest oddziaływanie między tymi jądrami i tą nadcieczą. I to jest coś, co mnie bardzo interesuje właśnie. A tu są przykładowe izotopy, więc o ile tutaj na samej powierzchni tutaj jest dwadzieścia sześć protonów, trzydzieści neutronów, to wszystko się zgadza, jest wszystko w porządku. To im głębiej idziemy, to proszę zobaczyć, tutaj na przykład jest cyrkon Tam jest najbardziej stabilny cyrkon. W próżni żelazo wygrywa, jeżeli chodzi o energię. Tutaj w dużych gęstościach na przykład cyrkon może być tym najbardziej stabilnym e, pierwiastkiem. I proszę zobaczyć, że, że tych neutronów tam jest półtora tysiąca prawie. Więc to są takie bardzo dziwne izotopy, ale też warunki są bardzo ekstremalne. Stąd, <clears throat> stąd tak, tam jest dosyć... I, i to wszystko jeszcze pływa w neutronach, bo one są osobno. I też odległości między protonami, to jest półtora tysiąca fermi, to to aż o dwa rzędy wielkości się zmienia, więc one naprawdę są bardzo blisko siebie i te odległości tutaj to są blisko jądra gwiazdy, gwiazdy neutronowej. To są takie odległości, gdzie oddziaływanie, oddziaływania silne, które trzymają wszystko w ryzach, i oddziaływania kulombowskie, które odpychają, są porównywalne i tam tak naprawdę musimy bardzo dobrze modelować te rejony, żeby wiedzieć, co wygrywa z tych dwóch oddziaływań. Są dwa oddziaływania, które mają porównywalne, nie, nie można jednego z nich o nim zapomnieć, bo jeżeli jesteśmy w jądrze, to już możemy, oddziaływania silne będą wygrywać, więc tam możemy pewne założenia zrobić i to, i to będzie tak działać. Natomiast jeśli jesteśmy, jesteśmy w skorupie, tam kulombowskie są bardzo silne, natomiast pomiędzy to jest ten reżim, który jest, nie możemy, musimy brać obydwa pod uwagę i dlatego to jest bardzo trudne, żeby to, to robić. Więc, <clears throat> więc jeżeli jeszcze raz idąc z dołu, tutaj mamy normalną, normalny metal, powiedzmy, on jest coraz bardziej, izotopy się zmieniają z żelaza przez, przez różne na, na, na cyrkon, głównie w tym rejonie. I to jest moment, w którym kilkaset metrów, w którym neutrony już przestają się przyklejać w ogóle do tych jąder i sobie pływają swobodnie, tworząc nadciecz. I, a później to już jest jądro, w którym nawet nie wiemy, jakie rodzaje cząstek tam istnieją, bo nie możemy tego jakoś próbkować bardzo precyzyjnie, więc tam już jest duża zagadka, co się dzieje w środku. Są pomysły, żeby tam była materia dziwna, na przykład jakieś inne kwarki występowały, ale tu jest dużo otwartych pytań i naprawdę nie ma, nie ma, nie ma wielu pewników. Natomiast ta, ta materia tutaj jest jednorodna już, to, to wiemy, że w tych warunkach na, na pewno będzie jednorodna. E, tak, i ponieważ już niedługo muszę kończyć, to, y, to ja tylko powiem, że właśnie ten rejon, gdzie te oddziaływania kulombowskie i nuklearne są porównywalne, to jest, to jest rejon, w których te, ponieważ tutaj mamy taką sieć krystaliczną, a tu mamy sieć jednorodną i pytanie jest, jak jedno w drugie przechodzi, jeżeli mamy dwa, dwa, dwa tak silne oddziaływania. I z różnych przybliżonych wyliczeń wynika, że tutaj tu, są, tu mamy sieć taką typu właśnie metaliczną, te, te żółta część to są protony. Tutaj to są takie kulki. I jeżeli będziemy zwiększać gęstość, będziemy coraz niżej, to te kulki zaczną się łączyć w nitki. Tutaj się okazuje, że te stan podstawowy to będą takie nitki, tak jak spaghetti.
E, tutaj kulki tak jak gnocchi. Następnie te nitki mogą się w wafle, takie w gofry łączyć, które z kolei, jeżeli będziemy dalej mieć jeszcze większą gęstość, będą tworzyć takie protonowe lasagne, które później z kolei nawet nie wiem, w co one przechodzą, ale w pewnym momencie tu jest, są antymakarony, to znaczy, ja nie wiem, czy to nie są antynitki, to znaczy protony tworzą taką, taki blok i są takie dziury nitki, gdzie są tylko neutrony. No i mamy na końcu tutaj ser szwajcarski, e, czyli takie anty, pierwszy przykład. I, i to jest coś, czym docelowo chcę się zajmować, jakby teraz, teraz tworzymy oprogramowanie, które może, może, może podziałać w tą stronę. E, bo, żeby, żeby liczyć takie rzeczy, potrzebu- musimy używać superkom... Aha, bo tak, bo, bo tu też warto wspomnieć, że problem, żeby zrozumieć gwiazdę neutronową, też polega na tym, że skale wielkości są zupełnie różne, bo oczywiście bardzo ważne są działania silne, które są na femtometrach, czyli dziesięć do minus piętnastej metra skali. Później z tego wynika jakaś dynamika, na, na, jakaś taka mik- mikronowa, która, która wychodzi, a na końcu jeszcze trzeba oczywiście z, z, wziąć pod uwagę, że to jest bardzo masywny, z dużą grawitacją obiekt i, obiekt i tam trzeba używać narzędzi, które sobie poradzą z tym, że to jest, to jest, które wezmą pod uwagę ogólną teorię względności, hydrodynamikę i te wszystkie jakieś procesy. No i to będą oczywiście modele efektywne. My to możemy robić dla układów jakichś tam ziemskich, ale najczęściej te parametry efektywne, które gdzieś tam trzeba wyznaczyć eksperymentalnie i wtedy mamy model. W gwieździe neutronowej jest problem, więc nasz pomysł jest taki, żeby użyć bardzo dokładnych metod takich mikroskopowych, a później z, z nich powyciągać różne parametry efektywne do tego modelu jeden stopień wyżej. Czyli na przykład to, co robiliśmy, to, to są takie symulacje, że ciągniemy taki proton, przyspieszamy w takiej materii, neutron, w takiej zupie neutronowej i patrzymy, jak, jaka jest masa efektywna tego obiektu, ponieważ wiadomo, że energia musi być zachowana, natomiast jeżeli są jakieś kanały typu w, w, w dźwięk to idzie, czy w jakieś grzanie układu, to energia jest zachowana, to nie znaczy, że masa efektywna się nie zmienia. Więc, więc to, co, to, co my robimy, to właśnie, albo zamiast, zamiast myślenia o wirze jako o czymś, co ma strukturę, można pomyśleć, że to są takie nitki, które się przyciągają, odpychają i jeżeli chcemy zgiąć taką nitkę, to, to kosztuje energię. I to jest model efektywny, z którego można jakąś kwantową turbulencję wyciągać. To jest przykład akurat dla nadciekłego helu, ale znowu, nadciekły hel możemy sobie mieć w laboratorium, możemy zmierzyć pewne parametry, włożyć do modelu i to działa. Z gwiazdą neutronową nie jest tak łatwo, bo nie możemy sobie zmierzyć wielu rzeczy, które byśmy chcieli akurat.
Mimo że przez pośrednio mamy wgląd w to, co się dzieje w środku, bo konsekwencją tego, na przykład, czy nuklear, nuklearny makaron istnieje, czy nie, jest to, jak szybko może się obracać taka gwiazda, albo jak szybko może stygnąć, albo jakieś różne, różne parametry można z tego wyciągać, ale niestety pośrednio. No i więc my to, co robimy, to bierzemy jakieś bardzo duże superkomputery, stop najlepiej dziesiątki na świecie, i tam robimy symulacje i z tego próbujemy wyciągać jakieś wnioski. Przyspieszamy taką tą protony tutaj, tutaj wszystko jest w takiej zupie neutronowej. I tutaj to, co z tyłu widać, że coś się dzieje na poziomie korelacji i tu jest taki czarny wir się tworzy. On nie wiem, czy jest najlepiej widoczny. Więc yy, i to powoduje, że ten, yy, że, że w próżni oczywiście tak by się nie działo. W próżni ten, to, te, ten, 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 to jądro by przyspieszało ile by chciało, natomiast ponieważ ono silnie oddziałuje, to ono, ono jest cięższe w pewnym sensie i, ten, i ta masa tego efektywna może być do modeli e, wyżej włożona. Więc to, to jest jakiś tam jeden przykład, że właśnie możemy patrzeć, to jest, to jest, to jest wir. To, to był wir, który jeżeli, jeżeli jest w takiej materii, to on zaczyna się destabilizować i kręcić wokół siebie, wokół taką spiralę robić. Więc to też, więc wracając do tamtego pytania, które było wcześniej, wierzymy, że model jest taki, że taki wir przyciąga się do takiego jądra i, i one, i więc mamy taką siatkę przyklejonych wirów do jąder i jeżeli w pewnym momencie prędkość tej nadcieczy jest odpowiednio duża, to ten wir się odklei i jak się zderzy z następnym, to też go odklei i będzie taka lawina, tak, i to są takie, i dlatego to też jest problem z przewidywaniem takich procesów kosmicznie, bo to jest trochę proces jak trzęsienie ziemi, więc yy, tak, więc, więc to bywają, tak, więc to, to jest wszystko, o czym chciałem powiedzieć.